Siemaneczko w kolejnym dniu. Jesteśmy już w windzie w Kaunas <laughs> i wracamy do UK. Jesteśmy na lotnisku, lecimy na odprawę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już po odprawie. Poszło w miarę sprawnie. Młody podróżnik śpi. I tak, czekamy teraz na lotnisku. Nie wiem, czy to nasz Ryanair tam stoi, czy nie. No, mamy godzinę za 26 litewskiego czasu, za 25 polskiego, także dosyć wcześnie. Na szczęście mały po przebudzeniach śpi. I chyba będzie dobrze, oby jeszcze tylko w samolocie to w miarę jakoś zniósł. Dobra, do następnej wrzutki. No i wchodzimy na pokładzik Ryanaira. Kończy się historia w Polsce po 3 tygodniach. Oddajemy wózek. Musimy oddać wózeczek. Stawimy go sobie tutaj i lecimy na pokład. O, najmłodszy pasażer śpi. <laughs> Skubaniec. Zestresowana mamuśka. Nieźle, nie? Całą drogę przespał i teraz też może prześpi. Mamy super pogodę. Będzie fajny lot. Jest gorąco w samolocie okropnie. Ale miejmy nadzieję, że zaraz ruszymy.
Nie pokazuj z dołu.
<laughs> Zasnął nasz pasażer. Na szczęście. No i dobra, jak widzicie, dotarliśmy do domu. Elegancko.
Młody taki zadowolony, że tylko skrzypi. Ty, co ty skrzypisz? Ty skrzypisz? Hej! Zadowolony, że jesteś w domu? No pewnie, że tak. No pewnie. Dobra, 3 tygodnie, chałupa nieodwiedzana. Przepędziłem już wszystkie pająki. Już, że ten... Zaznaczyłem, że już jestem, wróciłem i tyle. Dobra. Teraz się rozpakowujemy, rozkładamy wszystkie graty. Jest godzina 9:39. Słuchajcie, ja się czuję, jakby to była gdzieś 21, nie? Nie wiem czemu. W ogóle pogoda jest taka deszczowa. No, angielska, nie wróciliśmy do normalnej pogody, do normalności. No i tak to by było. Później wstaniemy, polecimy, zrobimy jakieś zakupy, w domu nie ma nic. No i jeszcze może coś tam wam podrzucę, bo jeszcze pójdę po 3 tygodniach spróbować odpalić samochód, nie? Mam nadzieję, że odpali. Się otworzył, także tam bateria do zera nie jest wyczerpana, także zobaczymy jak z odpaleniem jego, żeby cyrków nie było. No, później skoczę jeszcze do garażu, motorek odpalę, zobaczymy, czy też bateria wytrzymała. O, a na razie to tyle. Do następnej wrzutki. Dobra, siemanko. Słuchajcie, w kolejnym dniu, dzisiaj po 3 tygodniach odpalamy furę i zobaczymy, czy odpali. Na początek otwierania, a to wczoraj otwierałem i się otworzyło bez problemu. O, działa. Nie ma żadnego problemu, odjadę do garażu, bo muszę swojego motocykla odpalić też, zobaczyć, czy po 3 tygodniach wszystko jest ok. Drzwi mam otwarte. Dobra. Ok, BMA chodzi, nie ma problemu. Strzała. Lecimy dalej do garażyku. No i zaraz chwila prawdy. O co chodzi? Nie mogę odpalić? O. Coś nie źle nacisnąłem, ale działa.
Mhm. Dobra, wszystko gra. Słuchajcie, wszystko pali od strzała, także zajebiście. I tyle. Lecę rundkę motorem się przejechać, rundeczkę sobie. Tutaj tylko po osiedlu i zaraz wracam. <laughs> Wszystko chodzi. Rundka motorem zrobiona. Wszystko fajnie, spoko. Fryz to niekoniecznie. Dobra, tyle. Lecę do domu. Dzisiaj jest w miarę fajna pogoda, trochę wieje, ale nie pada. Więc postaram się dzisiaj, kurde, gdzieś wyjechać. Chociaż na pół godziny gdzieś po prostu się przejechać, nie? No, bo później 14-15 przyjeżdżają znajomi na kawę. Się nie widzieliśmy chyba z miesiąc. Także później już nigdzie nie pojadę prawdopodobnie. Dobra, to by było na tyle w tej rzutce. Do zobaczyska. Na spacerku, ale z kim?
A nie ma tej nalepki nigdzie, że jest.
Z pimpkami.
Tu jest. Aha, tam.
<laughs>
Ej, zobacz, weź, ja tu coś nakupiłam. Tak?
Bombik na spacerku, tu
Może tak.
takie rzeczy.
Może tak.
Mama się wykazuje. Zanim zaplączę tego węża, to już trzeba będzie wracać do domu.
Trochę to spada ty.
No i co? Jest ok?
Trochę to jest jakieś, a może to jeszcze raz. Mhm.
No zaraz pójdziemy do Asdy, oddamy to.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.